Trzeci dzień sesji zimowej Polskiego Narodowego Chóru Młodzieżowego rozpoczęły próby sekcyjne. Mogliśmy dopracować wszystkie szczegóły i zakończyć ten etap przygotowań. Podziękowaliśmy tym samym Izabeli Polakowskiej-Rybskiej za dwudniową pracę z nami. Wczesnym popołudniem zakończyły się dwudniowe warsztaty psychologiczne dla dyrygentów dotyczące budowania relacji w zespole.
Zaczynasz rozumieć, że nikt nie może ci zrobić krzywdy bez twojej zgody. Po prostu sobie podziękujcie.
No czasem nie można słowami, czasem po prostu trzeba inaczej i po prostu dziękuję Ci za to inaczej.
Łzy wzruszenia, jakie towarzyszyły podziękowaniu pani Joannie Misiek-Zbierskiej, świadczyły o tym, jak bardzo ważne i wartościowe dla dyrygentów były to zajęcia.
Dzisiaj zakończyliśmy kolejne warsztaty, warsztaty psychologiczne z panią Joanną Misiek-Zbierską, wspaniałym człowiekiem, która poprowadziła nas przez trudny temat relacji w naszych zespołach, jak tymi relacjami zarządzać, jak je wykorzystać po to, żeby nasze zespoły były coraz lepsze i to, żeby nam się prowadziło je też coraz, coraz lepiej. Dużo narzędzi, dużo wiedzy o grupie, dużo wiedzy o nas samych. Wychodzimy stąd bogaci i pełni nadziei w to, że możemy pracować jeszcze lepiej i tworzyć jeszcze piękniejszą sztukę.
Warsztaty z Joasią są fantastyczne, bardzo nam się przydają, no przede wszystkim w pracy z naszymi zespołami, ale również no, w naszym prywatnym życiu. Wydaje mi się, że te tematy są obecne wszędzie i, i jak gdyby każdy znalazłby tutaj coś dla siebie, także polecamy.
W naszym zawodzie jesteśmy jakby osobami e, pracującymi z zespołem, z ludźmi, ale tak naprawdę częściowo jesteśmy w jakimś stopniu samotne. Z racji tego, że zawsze jest jakaś bariera pomiędzy zespołem i ta granica e, pomiędzy zespołem a dyrygentem, a warsztaty właśnie tego typu były niesamowitym doświadczeniem, w którym mogliśmy wszyscy bardziej się otworzyć, nie tylko przed zespołem właśnie dyrygenckim, co jest bardzo fascynującym, że w takim zespole też można się dogadać i się zrozumieć, ponieważ mamy bardzo podobne problemy i jednocześnie można to wykorzystać właśnie zarówno w pracy zawodowej, jak i w pracy, jak i w życiu rodzinnym.
Dla wszystkich uczestników projektu Akademia Chóralna rozpoczęły się dzisiaj warsztaty aktorskie prowadzone przez panią Małgorzatę Szeptycką i pana Tomasza Sztonyka. W trakcie zajęć młodzi ludzie uczą się, jak wyrażać własne emocje ciałem i głosem.
Mrówka, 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 mrówka. Yy, mrówka, mrówka.
W Szczebrzeszynie, e, chrząszcz brzmi w trzcinie.
W ciągu trzech pierwszych dni sesji zimowej nasi śpiewacy i dyrygenci poznali się już nawzajem, ale mieli także możliwość odkrywania samych siebie podczas warsztatów aktorskich i zajęć psychologicznych.